Cześć, odważny lwie! Dziś chciałabym Ci przypomnieć o tym, że masz w sobie wielką moc. Nie widać jej oczami, ale to taki ryk lwa w Twoim sercu, który mówi: dasz radę, możesz to zrobić, spróbuj. To jest odwaga. Odwaga pomaga nam działać nawet wtedy, kiedy się trochę boimy. Ale kiedy zrobimy pierwszy krok, potem drugi, ten strach robi się coraz mniejszy i mniejszy, aż w końcu całkowicie znika. I wtedy odkrywamy, że potrafimy więcej niż myśleliśmy. Stajemy się silniejsi, mądrzejsi i bardziej pewni siebie. Fajna ta odwaga, co? Twoja odwaga jest dużo większa niż każda przeszkoda, większa niż lęk, wątpliwości czy strach. Jesteś jak kotek, który zawsze spada na cztery łapy, bezpieczny i spokojny, bo wie, że wszystko działa na jego korzyść. A ponieważ zawsze jesteś bezpieczny, masz odwagę żyć odważnie. A żyć odważnie to żyć życiem swoich marzeń. Pomyśl, co byś chciał i uwierz, że już to masz. Świat jest dla ciebie ciekawy i pełen przygód. Codziennie odkrywasz coś nowego i odważasz się próbować nowych rzeczy. Jesteś jak mały odkrywca, który odkrywa świat z pozytywnym nastawieniem i uśmiechem, a to sprawia, że świat też się do ciebie uśmiecha poprzez miłych ludzi, fajne sytuacje, nowe odkrycia. Odważnie pokazujesz, kim jesteś. Jak paw, który dumnie rozkłada swoje pióra i nie chowa kolorów. Jeśli coś ci się nie podoba, mówisz nie. Jeśli coś ci się podoba, mówisz tak. Masz też odwagę powiedzieć nie wiem, nie rozumiem, nie chcę tego robić. To też jest siła. Nie boisz się mówić, co czujesz i czego chcesz. Masz odwagę mówić przepraszam i wybaczam. Nawet jeśli się zezłościsz, to dajesz sobie prawo do odczuwania wszystkich emocji. Wtedy odważnie powiedz, co ci się nie podoba, z szacunkiem do innych, ale stanowczo. Najważniejsze jednak, aby nie chować urazy i się nie obrażać. Masz również odwagę przyznać się do błędu i próbować jeszcze raz. Twoja odwaga pozwala ci spełnić każde twoje marzenie, jak ptaszek, który wierzy w swoje skrzydła, zanim poleci. Odważnie marzysz, bo wiesz, że jesteś wystarczająco mądry, silny i sprawczy, aby spełniać swoje marzenia. Wszystkie. Odwaga to twój talent. Jesteś odważny. A teraz powiedz, w jakich sytuacjach zachowałeś się ostatnio odważnie jak lew?